Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zniwek e, i chciałem wam bardzo serdecznie dzisiaj podziękować za tysiąc trzysta już ponad e, widzów na moim kanale. E, no bardzo się cieszę, że taka liczba w, w końcu tam zawitała. E, oczywiście czekam, czekam na więcej, e, cały czas rośnie, także, <laughs> także myślę, że nie jest to jakieś e, dziwne marzenie e, czy chęć, żeby było więcej e, widzów, ponieważ tak pewnie się za jakiś czas stanie. E, cały czas tam rośnie. Eee, no i wtedy też, też sobie podziękuję, jakieś tam specjale sobie zrobimy. Eee, no i tak właśnie myślałem, co, <laughs> co tym razem mógłbym dla was, nie wiem, przygotować, coś zrobić w zamian za, za to, że tutaj jesteście. Eee, no i tak sobie pomyślałem, że może taki mini konkursik. Eee, to jest taka myśl wstępna, znaczy no łatwa do zrealizowania, myślę, eee, ale dotyczy tylko mm, części widzów, powiedzmy. Eee, a mianowicie mam czterysta, znaczy to jest chyba tak, chyba to jest czterysta, y, czterysta mm, R P, czyli Riot Points w League of Legends. Y, mam do rozdania, czy <laughs> znaczy ktoś może wygrać. Y, sobie kupi, nie wiem, skina, czy, czy jakieś tam boosty, nie wiem, co można za to kupić e, dokładnie, jakie tam są mm, ceny, ale no nie, jakiegoś tam skina zawsze tańszego się złapie w jakiejś promocji, czy, czy ogólnie jakiegoś starszego, albo na przykład właśnie jakieś boosty, co tam, jak to lubi wydawać te R P. Jeśli ktoś nie miał nigdy, to myślę, że przyjemnie tak sobie czasami <laughs> coś takiego dodatkowego kupić. E, I cóż, e, jest dlatego, że to jest tylko dla niektórych graczy, ponieważ właśnie dla graczy w LoLa i jeszcze dla takich, którzy grają na serwerze e, North East, tak? Czy jakoś tak to się nazywa. Bo ja na tym serwerze właśnie gram. Jak te R P zakupię, to mogę chyba je przekazać jako prezent, ale nie wiem, czy nie, nie, nie czasem tylko znajomemu na, na tym serwerze. Jeśli nie, to oczywiście możecie wziąć udział, jeśli wiecie, że wtedy też mogę wam dać. Wtedy zobaczymy, jak to jest, jak to można przekazać właśnie dla, na serwer E U West, a jestem na E U N E. E U N E. E, czyli jeśli można na Westie, e, to sobie teraz <laughs> sprawdzam tutaj. Jeśli można na Westie, to, to też wam jakoś to przekażę. E, dobra, i to jest to. Jeszcze myślałem nad tym, e, bo ostatnio, jak widzicie, e, to też dla, dla, dla tych, którzy wolą Minecrafta, <laughs> też ostatnio e, jakoś tak Minecraft zwykły, bez, bez tych modów i tak dalej, też mi się, e, też mnie troszkę wciąga. E, także jakby ktoś tutaj był, nie wiem, chętny czy coś, to mogę zrobić jakiś serwerek mały, gdzie sobie zagramy, nie wiem, tam pięć slotów czy ileś, ale e, na razie, m, jeśli nie <laughs> będzie, nie wiem, jakie będzie zainteresowanie, więc e, jako że pójdzie, pójdą pieniądze na ten konkurs, to nie mogą już iść na serwer. E, I dlatego ten serwer może stać na przykład na moim netbooku, już tak nieraz kiedyś, dawno temu, <laughs> nie wiem, z rok temu robiliśmy, że serwer stał dla znajomych w pięciu osób, tam w pięciu osób się dało grać zawsze, stał sobie na netbooku albo coś.
Nie jest to oczywiście dwadzieścia cztery na siedem, no ale myślę, że w nocy nikt, nikt nie będzie grał. E, raczej w dzień tam ktoś bije po szkole czy coś w tym stylu. Także ja wtedy też będę miał go włączonego i ten serwer będzie prawdopodobnie, prawdopodobnie wtedy mógł stać, tylko że e, muszę wiedzieć, czy w ogóle ktoś chce i ile to jest osób i tak dalej, żeby jakoś to przystosować, ogarnąć tam jakieś e, kuboidy, czy jak tam się w to bawić, żeby e, czy, no nie wiadomo, jeśli będzie jakiś, jak, jacyś ludzie, którzy będą gridować, e, boże, grifować mapę e, i wszystko psuć, no to trzeba będzie robić jakieś kuboidy i tak dalej, a jak nie, no to można będzie wtedy śmigać sobie bez, bez niczego, tak po prostu sobie pograć. E, ewentualnie no tam na Creative jakby ktoś chciał coś zbudować, ale to zobaczymy, to, to naprawdę jest taka, taka tylko myśl, tak sobie myślałem, że może teraz by sobie zagrać, e, zawsze się Minecrafta fajnie gra z kimś, no a jak można też z widzami, no to można też zrobić dla nich serwer, gdzieś tam postawić na razie, więc e, po prostu to jest taka kwestia do przemyślenia też dla was i, i jakbyście chcieli. E, No i to jest chyba tyle, bo znowu będę <laughs> przedłużał. E, Także co, e, jeśli chcecie wygrać ten konkurs, mieliście cały czas instrukcję na ekranie, co trzeba zrobić. E, No i teraz, e, teraz chyba to będzie na tyle, tak myślę. No, także co, dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. E, <laughs> Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia, no i cześć.